W materiale tym zaprezentuję uzyskanie efektu przestrzeni ze zwykłej fotografii. Aby uzyskać gładkie krawędzie postaci wychodzącej ze zdjęcia, posłużymy się dokładną selekcją za pomocą narzędzia pióro. Przechodzimy do palety warstwy. Za pomocą prawego klawisza myszki klikamy na nazwie warstwy tła. Z rozwiniętego menu wybieramy Powiel warstwę. W wyświetlonym oknie dialogowym akceptujemy OK. Do powielenia warstwy tła możemy posłużyć się również skrótem klawiszowym Ctrl plus J. Na tym etapie należy wyselekcjonować fragment obrazu, któremu będziemy chcieli nadać efekt przestrzenny. W pierwszym kroku selekcji posłużę się narzędziem lasso. Wybieram to narzędzie na przyborniku i bez większej dokładności zaznaczam fragment zdjęcia, któremu chcę nadać efekt przestrzenny. Klikamy prawym klawiszem myszki na zaznaczonym fragmencie obrazu i z rozwiniętej listy menu wybieramy warstwa przez kopiowanie. Po tym poleceniu utworzyliśmy nową warstwę zaznaczenia, którą możemy zaobserwować na palecie warstwy. Kolejnym krokiem będzie usunięcie warstwy tła. W tym celu możemy kliknąć na nazwie prawym klawiszem myszki i z rozwiniętego menu wybrać Usuń warstwę lub zwyczajnie złapać ją myszką i przenieść nad ikonę kosza widoczną na dole palety. Za pomocą ikony Utwórz nową warstwę znajdującą się obok ikony kosza tworzymy nową warstwę. Przechodzimy do przybornika, ustalamy kolor narzędzia biały, wybieramy narzędzie wiadro z farbą i wypełniamy nowo powstałą warstwę kolorem białym. Powracamy do palety warstwy i za pomocą myszki umieszczamy nowo powstałą warstwę wypełnioną kolorem białym na samym dole. Możemy zapisać obrazek na dysku, aby uchronić się przed ewentualną utratą dotychczasowej pracy. Uaktywniamy warstwę z obrazem. Następnie wybieramy z menu Edycja, Przekształć, Zniekształć. Za pomocą widocznych narożników dokonujemy zniekształcenia obrazu, ustalając pochylenie zdjęcia sprawiające przestrzenność.
W moim przykładzie takie ustawienie warstwy jest zadowalające. Akceptujemy, wciskając Enter na klawiaturze. Teraz zajmiemy się dokładnym wyselekcjonowaniem części postaci wychodzącej poza kadr pochylonej warstwy. Do tego celu użyjemy narzędzia pióro, za pomocą którego utworzymy ścieżki zamknięte, a następnie przekształcimy je w selekcję. Na palecie warstwy uaktywniamy warstwę z wydzielonym fragmentem postaci. Wybieramy narzędzie pióro i na pasku opcji aktywniamy ikonę ścieżki. Zwiększamy widoczność obrazu i klikając tworzymy punkt początkowy. W moim przykładzie zacznę od łokcia. Klikamy nowy punkt i wstrzymanym klawiszem myszki tworzymy krzywą. Powtarzając te kroki, tworzymy kolejne punkty ścieżki. Takim sposobem tworzymy ścieżkę, zaznaczając rękę wydzielonej postaci. Aby ułatwić sobie pracę, nie musimy tworzyć od razu całej ścieżki wokół postaci. Na tym etapie powracamy do punktu początkowego, zamykając ścieżkę. Tak zamkniętą ścieżkę zmieniamy w selekcję. W tym celu przechodzimy do palety ścieżki. Za pomocą myszki przenosimy widoczną ścieżkę nad ikonę Wczytaj ścieżkę jako zaznaczenie dostępną na dole palety i zwalniamy klawisz myszki. Ścieżka zmieniła się w zaznaczenie. Teraz wystarczy wybrać z menu Edycja Wymaż, aby usunąć zaznaczony fragment obrazu. Wybierając z menu Zaznacz, Usuń zaznaczenie lub używając skrótu klawiszowego CTRL-D pozbywamy się selekcji z obrazu. Takim sposobem wykonujemy kolejne kroki, pozbywając się za pomocą narzędzia pióro kolejnych fragmentów niepotrzebnego tła obrazu. Narzędzie pióro pozwala nam na uzyskanie gładkich krawędzi, co sprawia, że fragmenty obrazu wychodzące poza kadr będą się dobrze prezentowały. Tak więc ponownie przy aktywnym narzędziu pióro tworzymy kolejny punkt początkowy. Dla ułatwienia możemy zwiększyć widoczność obrazu.
Klikając kolejne punkty z przytrzymanym klawiszem myszki tworzymy krzywę. Ponownie zaznaczając fragment obrazu zamykamy ścieżkę. Na palecie ścieżki widoczną ścieżkę roboczą przenosimy nad ikonę dostępną na dole palety o nazwie Wczytaj ścieżkę jako zaznaczenie, po czym zwalniamy klawisz myszki i usuwamy zaznaczenie, wybierając z menu Edycja, Wymaż. Pozbywamy się zaznaczenia, wybierając z menu Zaznacz, Usuń zaznaczenie. Tak pozbywamy się reszty niepotrzebnego obrazu. Po usunięciu zbędnych fragmentów obrazu możemy zaobserwować rezultaty, przechodząc do palety warstwy i ukrywając widoczność warstwy. Na tym etapie zalecam, aby za pomocą narzędzia smużenie złagodzić krawędzie po użyciu narzędzia pióro. Wybieramy narzędzie smużenie na przyborniku. Na pasku opcji ustalamy miękką końcówkę pędzla i wytrzymałość około 10%. Zwiększamy widoczność obrazu i za pomocą myszki delikatnie łagodzimy krawędzie wydzielonej postaci. Za pomocą nawiasów kwadratowych na klawiaturze możemy dopasować rozmiar końcówki pędzla. Po dokonaniu wygładzenia ukryjemy widoczny fragment ręki, jaki pozostał po zniekształconej warstwie obrazu. W tym celu aktywniamy warstwę obrazu i wybieramy narzędzie stempel na przyborniku. Na pasku opcji ustalamy miękką końcówkę pędzla i krycie 100%. Za pomocą nawiasów kwadratowych na klawiaturze dopasowujemy rozmiar końcówki pędzla. Przy pomocy wciśniętego klawisza Alt i widocznym zmianie kursora pobieramy fragment zdjęcia i klonujemy go na widoczny fragment ręki.
W kolejnym kroku zwiększymy wielkość obszaru roboczego o około 10%. Wybieramy z menu Obrazek, wielkość obszaru roboczego. W wyświetlonym oknie dialogowym w rozwijanym menu wybieramy procenty i wpisujemy wartość szerokość i wysokość 110. Akceptujemy, klikając OK. Przechodzimy do palety warstwy i uaktywniamy warstwę leżącą na samym dole, wypełnioną kolorem białym. Następnie przy aktywnym kolorze białym narzędzia wybieramy wiadro z farbą i uzupełniamy przezroczystość. Na koniec posłużymy się dwoma stylami warstwy. Uaktywniamy na palecie warstwy środkową warstwę z zniekształconym zdjęciem. Następnie wybieramy z menu Warstwa, styl warstwy, obrys. W wyświetlonym oknie dialogowym ustalę styl obrysu wewnętrzny, rozmiar około 30 pikseli i zmienię kolor na czarny. Następnie przejdę do opcji cień i ustalę rozmiar cienia około 20 pikseli przy dystansie również 20. Zatwierdzam ustawienia, klikając OK. Na koniec wystarczy wybrać z menu Warstwa, Spłaszcz, Obrazek. Takim sposobem uzyskaliśmy z naszej fotografii ciekawy, przestrzenny efekt.